A! To tu! A! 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 O, dzięki Bogu, to był tylko koszmar. Myślałem, że goni mnie moja praca domowa, ale na szczęście ja już nie muszę się tym martwić. Wiesz dlaczego? Ponieważ wymyśliłem, jak odrobić pracę domową tak szybko i łatwo, jak to możliwe. Po pierwsze, nie pozwól, aby cokolwiek cię rozpraszało. Momencik. Krok pierwszy. Zbierz wszystkie przybory szkolne. Teraz, gdy masz już wszystkie materiały, nadszedł czas na... O nie, spójrz na ten bałagan. Lepiej teraz to posprzątaj. No, od razu lepiej. Okej, na początek najważniejsze w zadaniu domowym jest to, że... <gasps> O nie! Mój telefon ma tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent! Lepiej naładuję go, zanim zacznę pracę domową, bo inaczej może mi umrzeć. Okej, więc pierwszą rzeczą dotyczącą pracy domowej je... Ło! Słyszałeś to? Muszę coś zjeść, bo inaczej się nie skoncentruję. Ben, pomóż mi! Daj mi trochę jedzenia, przyjacielu. Ben, powiedziałem jedzenie mózgowe, nie jedzenie zbożowe. Niezwykłe jedzenie. No daj spokój, to tylko toster, co mam z tym zrobić? <gasps> Chwileczkę, to daje mi pomysł. Człowieku, to jest pyszne. Mmm, tosty i płatki owsiane. O tym był ten filmik, prawda? O tak, to miało być o pracy domowej czy coś. Okej, oto pierwszy następny krok. Chcesz przeczytać wszystkie... No, przepraszam, naprawdę muszę skorzystać z łazienki. Daj mi tylko sekundę, zaraz wracam. Okej, na czym skończyliśmy? Wow! O, zapomniałem umyć ręce. Wszystko zrobione. W końcu. Teraz, jeśli chodzi o pracę domową, musisz się skupić. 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 Mm. Mm. Przepraszam, byłem dość wyczerpany po tym całym podnieceniu. Drzemka energetyczna działa magicznie. I jest niezbędna do odrabiania lekcji. Uff, jeszcze tylko pięć minut. Buff. Dobra! Czy nie wszyscy czują się teraz lepiej? I hej! Moja bateria w telefonie ma teraz sto dwadzieścia procent! W pełni naładowany! To znaczy, że w końcu możemy przejść do samej pracy domowej. Więc najważniejszą rzeczą w pracy domowej jest... Eee... Ben. Ups, nie ma więcej czasu. Być może nie omówiliśmy wszystkiego, ale teraz wiesz, że jeśli się dobrze przygotujesz, twoja praca domowa po prostu minie.
Do następnego razu. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij o subskrypcji, zanim odrobisz pracę domową. A praca domowa to subskrypcja.